To był plan doskonały, idealny plan. Wszystko, co najlepsze i najważniejsze, na wyciągnięcie ręki. Każda potrzeba i pragnienie serca zaspokojone. Potrzeba akceptacji, potrzeba znaczenia, potrzeba bezwarunkowej miłości. Wszystko było dostępne. A co najważniejsze, bliska, prawdziwa, żywa, niczym niezmącona relacja ze źródłem, ze Stwórcą. I kiedy człowiek postanowił, że świadomie zrezygnuje z tego wszystkiego, co miał i wszystko po prostu się pogmatwało, to Pan Bóg nie powiedział: dosyć tego, kończę z wami, przegraliście sprawę, sprawa się rypła. Nie, na szczęście zmienił plan na plan ratunkowy. I on jest dostępny dla każdego z nas, dla ciebie i dla mnie. Ja z niego skorzystałam i nie żałuję. I jak przez jednego człowieka ten plan się posypał, tak przez drugiego człowieka, który był też Bogiem, zwrócił nam opcję tego, żebyśmy mogli na nowo połączyć się ze źródłem i zaspokoić potrzeby, które tak głęboko w nas są. Tym człowiekiem i Bogiem był Jezus.